Otoczenie. Jak budujesz relacje, myślę, że bardzo ważne jest, mówię tutaj o relacjach takich damsko-męskich lub związkach, może tak, bo są też związki damsko-damskie, męskie-męskie, żeby to, co dzieje się w waszym związku, było wasze. Czyli często kobiety mają tą tendencję, ale też się spotkałam z tym, że panowie to są nieźli plotkarze, bo miałam ich w otoczeniu takich plociuchów, <laughs> co mnie totalnie zaskoczyło, bo myślałam, że rzeczywiście, że kobiety plotkują. Niemniej jednak mówię o tym, żeby dbać o tą relację w zaciszu domowego ogniska. Tak jak się kiedyś mówiło, niech pewne rzeczy zostają u was, dlatego że jest tak zwana energia osób. Jeżeli zaczynasz negatywnie wypowiadać się o swojej relacji, bo wiadomo, no każda relacja ma wzloty i upadki, bo właśnie dążycie do stworzenia harmonii yin-yang. Więc zanim tą pełną harmonię się zbuduje, po drodze trzeba pokonać parę przeszkód i to pokonywanie czasami trwa latami. Ale wikłanie w swój związek kolejnych osób, wpuszczanie ich do tego budowania na zasadzie, a poradź mi, a wiesz, kurczę, beznadziejny jest. Nie wiem, nie wytrzymam z nim, beznadziejny. A potem jest big love, jak to się mówi. Potem znowuż beznadziejny. Więc rozkminianie tego z innymi osobami to jest wpuszczanie właśnie do tego swojego koła yin-yang obcych osób, obcych, no bo ten związek ma być między wami, czyli osób trzecich, które czy tego chcesz, czy nie, zaburzą budowanie. Budowanie harmonii będzie trwało dłużej po prostu. Dlaczego? Dlatego, że każda myśl ma pewną wibrację. No przecież słuchajcie, no to są... To ja tego nie będę wam udowadniać, poczytajcie sobie w Google'ach. Każda myśl ma pewien poziom wibracji i myśli negatywne, myśli typu złość, smutek, to są myśli o niskich wibracjach tak zwanych, czyli można to powiedzieć, mają mało punktów nabite, a myśli takie miłość, radość, serdeczność, to są myśli, które mają bardzo dużo punktów nabite, emocjonalnych, tak? To jest jakby mój skrót myślowy, bo oczywiście w książkach to jest zupełnie inaczej przedstawione, ale jakby tok myślowy jest ten sam. I kochani, o co chodzi? Rozpraszając na zewnątrz takie negatywne myśli, on jest beznadziejny. Odejdę. Koleżanka, tak, masz rację, jest beznadziejny. Zwróćcie uwagę, powtarza po raz drugi to, co już ty powtórzyłaś. Czyli jest razy dwa.
Ta negatywna myśl przybiera na sile. I potem ta negatywna myśl wróci do twojego związku, czy tego chcesz, czy nie. A ty znowu stwierdzisz, nie, buduję, jest zajebiście, jestem szczęśliwa, nie, to w ogóle minęło, co było złe. Ale ta negatywna myśl do ciebie przyjdzie i zapuka. Halo, ale ja tu jestem. I ta negatywna myśl może spowodować kolejną negatywną myśl i kolejną przeszkodę, która w twoim związku powstanie. Dlatego zachęcam do tego, by swoją relację ze swoim partnerem, partnerką budować razem we dwoje. Nie wpuszczajcie tam za dużo ludzi. Oczywiście ludzi się wpuszcza wtedy, kiedy jest krytycznie, ale to wtedy już nie ma tej relacji, odchodzi się i się kończy. Jak jest jakaś patologia typu, nie wiem, ktoś komuś coś źle robi, to absolutnie się kończy, wychodzi i zamyka drzwi. Ale do takiej relacji, nad którą się pracuje, nie wpuszczajcie osób z zewnątrz. Każda negatywna twoja myśl, opowiedziana kolejnym <clears throat> osobom, jednej, drugiej, trzeciej, potęguje, jest coraz bardziej negatywna, coraz bardziej i o twoim związku jest, twój związek jest jakby w otoczeniu negatywizmu, który wpłynie na kolejną przeszkodę. Nie wpuszczaj. Załatwcie to między sobą, porozmawiajcie. Wtedy masz szansę bez opinii innych osób, bez ingerencji innych osób popracować nad sobą. Jedyna osoba, która może w tym procesie uczestniczyć, pracy, to jest osoba, która jest przygotowana do tego. To jest czy coach, czy terapeuta, czy psycholog. To jest osoba spoza, ale ona ma dobre intencje i absolutnie ta osoba nie udziela rad. To ty przy niej dojdziesz do swoich rozwiązań, a ta osoba nie ma prawa udzielać ci ani jednej rady, nawet jak ją o to prosisz, bo rady wszystkie i rozwiązania są w tobie. Dlatego taki przekaz, który nie jest popularyzowany, żeby jednak budować w związku kameralnie ze sobą. Gwiazdka, zachowania patologiczne absolutnie nie, absolutnie szukaj pomocy, absolutnie zakończaj taki związek, ale ten kawałek, ten rozdział odstawiam, tą grupę, a zostają typowe związki, nad którymi się po prostu pracuje. Kolejna rzecz, przeszkody muszą być i będą, dlatego, bo jesteście różni, a jesteście różni, bo macie przez to życie, które macie teraz razem, urosnąć w sile, bo wasza harmonia na przykład może powstanie za 15 lat. A teraz kroczek po kroczku ją budujecie i nagle jest, coś się dzieje, dobra, znowuż zaczynacie.
W dzisiejszych czasach jest poprzez mnogość, dostępność osób, aplikacji, możliwości, bardzo dużo osoby przy pierwszych potknięciach rezygnują z pracy nad związkiem, z szukania harmonii. Rezygnują po prostu. Po co będą się wysilać? Bo nie chcą. Nie chcą się wysilać, nie chcą pochylić się nad sobą, bo najprościej jest zrzucić odpowiedzialność na drugą osobę, a najtrudniej jest powiedzieć sobie, ok, fuck up, dałam ciała. Bo tak naprawdę przegięłam, bo chciałam, żeby był taki jak ja, ale przecież on jest inny i on nie będzie taki jak ja. Ale chciałam go zbudować i ulepić ze swojej gliny. A to jest dorosły człowiek. Dlatego szczerze mówiąc zastanawiałam się, co powiedzieć osobom, które tak się przerzucają między osobami, a tak naprawdę nie budują trwałych więzi, bo im jest wygodnie. Myślę, że w pewnym momencie swojego życia dojdą do etapu, że zrozumieją, że chcą zbudować tą więź, tylko dużo naleciałości własnych, może być ciężko wyplenić z siebie, może być ciężko popracować nad tym. <clears throat> Dlatego zachęcam Was, zanim podejmiecie decyzję, jak macie związek, oczywiście nie patologiczny, tylko normalny związek, ale coś nie leży, to jest naturalne, że nie leży, bo jesteście różni. Popracować nad sobą. Można popracować z osobą trzecią właśnie, która spojrzy na wasz związek z innej perspektywy, a dokładnie ty i twój partner czy partnerka spojrzycie na związek z oddali. Ale pracować. Po prostu pracować. Wykuwać swoją harmonię w skale. O, to tak bym nazwała, tak mi to przyszło teraz do głowy. Wykuwać swoją harmonię w skale. <clears throat> Jest po prostu wielka skała i wy wykuwacie swoją harmonię. Ale żeby ją wykuć, trzeba się trochę napracować, żeby te zbędne elementy odkuć, żeby odpadły. A ich jest bardzo dużo, bo wystartowaliście z jakiegoś takiego kształtu, a nagle trzeba yin-yang i harmonijne koło wykuć w tej skale. I to jest ciężka praca. Tam jest dużo wysiłku, tam są łzy, tam jest smutek, ale też jest dużo pięknych momentów, dużo radości, spełnienia, bycia z drugą osobą, cieszenia się, nie wiem, zwiedzanie świata albo jakieś proste momenty, radość z sukcesów. Dużo jest takich momentów. Dlatego zanim podejmiesz decyzję, że kończysz, Przyjrzyj się sobie. Nie patrz tylko na drugą osobę, odstaw ją, zamknij się w swoim pokoju, w jakiejś przestrzeni i zrób sobie rachunek sumienia. Czego ty czy oczekiwałaś bądź oczekiwałaś, a co się wydarzyło, a dlaczego w ogóle oczekiwałaś, a co się po drodze zadziało, a czego za dużo było, a czego za mało było, a z czym przesadziłaś, a czego jakby sobie nie wydobyłaś dla drugiej osoby, a dlaczego na przykład karałaś, albo ty karałeś, bo to często w związkach występuje, karanie wzajemne. A skoro tak mi zrobiłaś, to ja tobie tak zrobię, albo skoro ty mi tak zrobiłeś, to ja tak tobie zrobię. Karanie. Przemyśleć tą decyzję. Pójść też można do osoby typu właśnie coach, psycholog, porozmawiać, spojrzeć na siebie z innej perspektywy, zanim podejmie się decyzję o rozstaniu. Bo potem, słuchaj, dostaniesz 15 aplikacji od zaprzyjaźnionych przyjaciółek bądź kolegów. Słuchaj, zaloguj się tu, tu i tu i ta. Jak ta jest beznadziejna, idź na inną randkę. Nie, no w ogóle się nie nadaje do niczego, na inną. I tak będziesz skakać i skakać i skakać i tak lata ci upłyną i sobie tak poskaczesz. A to, co wartościowe, przeszło ci koło nosa. Także zachęcam i czekajcie na kolejny odcinek.